O matka, już jest rano. Super. Dobra, może się dzisiaj w coś ubiorę takiego sensownego. No, ogólnie już mi się ubrała. Dzisiaj się może ubiorę. Nie wiem, tak myślę. To może to tak ładnie wygląda.
To ananasowe, bo to ananasowe.
Nie wiem, nie pasuje. Nie, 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 ja sobie. Tą sukienkę? Zostać czy tak nie zostać?
To ananasowe,
Nie, nie pasuje. Dobra, odłożę. A może to? To jak to jest? Nie, no coś wy. Dobra. Ogólnie to ja mam dużo pieniędzy. Dobra. Pomaluję się jeszcze. Dziewczynie się nie staje, jak się pomaluję. Dobra, jestem już prawie pomalowana. Cyk, cyk, myk. Dobra. Maziu, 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 jeszcze pędzelkiem. Dobra. No to co? Chyba? A nie, nie. Dobra, jeszcze tylko paznokcie pomaluję. Oczywiście dzisiaj jest specjalna okazja, więc szmineczka musi być. Więc jak szmineczka już jest, no to nie wiem. Może jak szminkę już mam, to teraz puder. Pudi, pudi. A teraz takie ciemne do tyłu, no to ten puder gdzie ma I'm a baby girl. Dobra. Jestem już, wróciłam z drugiego piętra. Jak to się tam mówiła? Drugie piętro. Nieszczęścielko. Dobra. O matko, tatuś już wstał.
Tato, wiesz co? Dzisiaj chyba zrobię lasagne.
No dobra, pasuje. Ty rób śniadanie, jak wolisz. Ja se siadam.
Dobra, biorę to od lasagne. Nie. A może... Dobra, zrobię to lasagne. Chyba dzisiaj jest jak to lasagne.
No dobra, rób tą lasagne, jak chcesz. Mi to obojętne, każde jedzenie jest dobre.
Tato, musisz się przesunąć, bo nie mogę ciągnąć. Kurczę. Kurczę, dobra. Zrobiłam już lasagne. 1, 2, 3, 4.
Ale gdzie ci wleciała ta lasagna? Dlaczego ty ją ciągle bierzesz w inne ręce? Co ty?
No nie wiem, robię magię z lasagne.
A, uspokój się.
Dobra, dobra. <laughs> A, czary mary! Musiałam zrobić czary mary. Jeśli bym nie zrobiła czary mary, to by świat oszalał. Tak. Tato, ty coś odpowiesz w końcu?
Ale co mam odpowiadać? No.
No zjedz to w końcu lasagne. Dam ci już 3 godziny temu tą lasagne. Chcesz?
O, dobra, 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 zjem. Ty dzisiaj idziesz na spacer i do szkoły, tak? Do szkoły, potem na spacer.
Najpierw do szkoły, potem na spacer.
No i tak ma być.
No.
A dzisiaj nie idziesz na spacer z psami? Od razu po szkole idziesz? No dobra, ja idę do pracy, pa.
Nie, nie idę z psami. Ja nie idę z psami dzisiaj. Dobra, muszę się w końcu umyć. Przecież muszę się w końcu umyć. Jeśli się nie umyję, to będę w szkole śmierdzieć. Dobra. Dobra, będę. Wszystko dobrze. Przestańcie, pieski. Szybkie nawilżenie, maseczki. Ach. Chyba raczej ściągnę okulary. Czyli w okularach się nie da. Chwilkę. I moment later, 3 godziny później. Dobra, maseczka się już wilżyła zaraz. Ja się zaraz pójdę do szkoły. Szybko, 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 szybko. Pędzę, pędzę. Kurczę, zaraz, o czym nic zapominam? Nie no, kurczę, zapomniałam, że zaraz do szkoły. O nie, nawet dzwoni już budzik szkolny. Pora do szkoły. Ja się o godzinę spóźnię. Kurczę, dobra, szybko idę do drzwi. Nic nie ma, nic. Pożyczę centówki. Dobra. Mam tyle pieniędzy będzie wystarczyć. Biorę centówki. Kurczę, po co się to wszystko pije. Dobra. Biorę centówki. Mam nadzieję, że to nie będzie złe. Dobra.
Idę, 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 idę i tu. Jeszcze nie ma nikogo. Może tej takiej innej. Podłóżmy wodę i wypryśnie ją pomocy. No, to dobry pomysł. Dobra, kładziemy wodę.
Dobra, już jestem. Dobra, już jestem. Powinno być chyba wszystko dobrze. Oko czasem.
Matko, butelka spadła. Jaki pech.
Dobrze, pewnie nikogo nie ma już. Jak zawsze. O, tym razem się nie spóźniliście.
No i nie spóźniliśmy się, proszę panią.
Bartuś.
Jestem.
Zosia.
Jestem.
Angela. Jestem.
Jeszcze przychodzi reszta, ale to już pani nie musi wyliczać. Pani zresztą sama zobaczy, kto siedzi.
Olek. Olek.
Jestem.
Angela.
Jestem.
Ktoś jeszcze? Dominika.
Jestem.
Dobrze, Dominika. Zapraszam Dominikę.
Proszę panią, ale...
Albo nie, najpierw pomyślę, kogo by tu zaprosić. Do mnie, żeby odpowiedział na kilka pytań. Nie, ciebie nie. Ciebie też nie. No, ciebie.
Pół godziny później.
Tak, ciebie chcę.
Pierwszy dzwonek, proszę panią. Dobra, więc co będziemy robić po szkole? No, dobra, to będziemy robić.
A gdyby tak?
A ja pójdę do kina.
Ja też pójdę do kina.
Koniec przerwy.
O, jaka szkoda.
Wszyscy się zdążyli wypowiedzieć, szkoda.
Każdy gadał aż za dużo. Dobrze, więc... O, ty w białych włosach chodź. No idziesz? Wyciągnijcie kartki i piszcie historyjkę przez ten czas. No Dominika, idziesz? Idziesz. No, nie mam nerwów na ciebie. Dobrze, już idę, idę na szybcioszku. Idę, idę. Dobrze, więc... Co jest ze świnki? Wędlina. Dobrze. Co z kur? Jajko. Dobrze. Co z krowy? Mleko. A co z kaczki? Pióra? <laughs> Źle. Z kaczki gadakanie. To troszkę nielogiczne, bo to nikt dla człowieka nie ma. A co z kaczki? Pióra. Dobrze, a nie z gęsi? Co? Pióra. Dobrze, chociaż dzisiaj dobrze powiedziałaś. Ach.
Proszę panią, ona pracuje na farmie.
No tak, pracuję. O, to widzę, że się znasz.
Choć nie miała gęsi.
Nieprawda, moi rodzice kupili.
Przerwa! Ty, ty. Co? Już przerwa?
Dobrze, co dla kogo prosić?
Poproszę ten. Poproszę dwie paczki chipsów, jednego lizaka oraz jedną lemoniadę z dodatkiem niebieskiego pączka.
Dobrze, dobrze. To będzie 20 zł.
Dobrze, a reszta będzie?
Reszty parę groszy.
Proszę bardzo. Lizaka nie trzeba?
Nie, lizaka ja chciałam.
Chciałaś?
Niebieskiego pączka oraz żółtego.
Lizaka nie chciałaś. Czyli ja powiedział. Oj, o matko. Lizaki są tak wysoko. No dobrze, więc ci nie dam lizaka. A ty powiedziałaś, że to proszę. A, znów się skończyła tak szybko ta lekcja. Dlaczego nie mogą robić dłuższych tych lekcji? A, już jej dam te pudełko, które mi kiedyś pożyczyła. Och. Dobrze, masz te pudełko.
Dziękuję.
A, B, C, D, E, F, G,
Co pani śpiewa?
H, J, K, L, M, O, P. A, B, C, D.
Pójdę już lepiej na ten spacer.
H, J, K, L, M, N, O, P. H, W,
Dobra, pójdę już na ten spacer.
Z, Z, Z.
Dobra. Jestem na spacerku. Jak to jest fajnie.
Dobrze, powiedz, że dobrze, że zaraz przed szkołą jest taka uliczka.
Dobrze, że zaraz przed szkołą jest taka uliczka.
Że tak mi szybko poszło tutaj przyjść.
No. Zmięta, wtedy jest fajnie. Może, że... O, to jest taka fajna deskorolka. Może na nie pojeżdżę?
I dużo ciuchów, jakichś rzeczy. Powinni to czasami posprzątać.
Sprzątać. Powinni to trzeba posprzątać, ale... Nie wiem, dobra, pojeżdżę na tej deskorolce. Kurczę. Dobra. Fajnie. Jak ja już dawno nie jeździłam, jak byłam młoda, to wtedy jeździłam na deskorolce. Teraz.
Dzisiaj żadna ryba nie chce się złowić.
Proszę pana, niech pan tutaj nie odejdzie, pan śmierdzi rybami.
O, jaka ty piękna jesteś. Chcesz ze mną gdzieś wyjść?
Czyś pan oszalał? Niech pan sobie odejdzie ode mnie.
Nie odejdę, idziesz ze mną.
No powiedziałam, żeby powiedziałam, żeby pan odeszedł ode mnie.
Idziesz ze mną.
Proszę pana. O matko, proszę pana.
Idziesz ze mną, koniec, kropka. Idziesz ze mną, dzieciaku.
Czyś pan oszalał?
Idziesz ze mną.
Pan oszalał? Nie, nie pójdę z nigdzie panem. Ja nie pójdę nigdzie z panem.
Ej pan, zostaw panią. Ty się nie wtrącaj, dzieciaku. A może pani nie chce z panem iść? A może pani nie chce? O matko. Następnym razem nie odpuszczę.
Dziękuję. Dziękuję za pomoc.
Nic ci nie zrobił?
Nie, nic.
Jestem Michał, a ty?
Nazywam się Angela.
Pokazać ci piękne miejsce?
Tak, tylko zabiorę swoje rzeczy.
Nad jeziorem pokazać ci piękne miejsce?
A, to takie miejsce piękne. Tam są takie fajne foczki. A po drugie, to jak byłam mała, to mnie tam mama zabrała, tylko że już tego miejsca w ogóle prawie nie pamiętam.
No, nawet nie wiesz, jak się tam zmieniło.
Nie, to się przecież nic nie zmieniło.
Oj, zmienia się.
Byłam tam wczoraj i się nic nie zmieniło.
No i patrz. Statek od razu od pływań.
Nie wiem, statki coś nas nie chcą.
Patrz, jaka robaczkowa.
Ale tu jest ślicznie.
<laughs>
Zobacz, jest mała łapuchata kuleczka oraz dorosłe.
O, jaka kulka.
Tutaj jest małe dziecko, tutaj są dwie dorosłe i to są pewnie rodzice.
Słodka jest. Wczoraj jeszcze ich nie było nad tym. Robię na tym mostku. Nikt nie widział nich.
Nie no, ja widziałam, ja chodzę często. O matko.
To taki motogłowy. Jesteśmy nad morzem w końcu. I trochę daleko.
No w sumie.
Parę kilometrów od wybrzeża. Albo jak to tam się nazywa, zapomniałem. O matko, on wskoczył do nas! Co to było? Królowo, chciałem ci powiadomić, że ludzie są.
A dobrze, dobrze. Dobrze.
Nie są groźni, nie bójcie się i nie atakujcie straży.
Ale mojego przyjaciela la rybacy.
Tak, tak. O, rybaków, no tak. No, rybaków macie z daleka mieć od naszego królestwa.
Jaka śliczna.
A zwykłych ludzi macie tu nie wołać. Macie tu wołać. No bo ludzie są dobrzy, oni karmią i to wina. Jestem Aurolka. O, jaka ona piękna. Ja gdzieś na chwilę wyszłem, o, jaka ona piękna. Ona jest tak piękna. Podoba mi się. No, prześpij się.
A dlaczego wpadłeś do wody?
A, omsknęła mi się nogę, jestem cała mokra.
Dobra. Chwilkę. Chwilę później. Już tak tutaj chwilę stoimy z tą ręką. Nie wiem, co to jest.
No, fajnie się tu rozmawia i w ogóle jest taka przyjemna woda.
Dobrze. No. O, już.
I te zwierzątka są takie dla nas miłe.
No. Te zwierzęta są.
On już zachodzi słońce.
No. O kurczę,
O, już nawet zaszło.
jest już ciemno.
O matko.
Ja będę wracać do domu.
O.
Matka, jaki on był piękny. Jakiego kocham.
Gdzie ona jest? Gdzie ona się podziewa? Już po 20.
Pewnie taty jeszcze w domu nie ma, bo tata zazwyczaj bo tata jeszcze
Jeszcze już za godzinę będzie gdzie 20. O, jesteś w końcu! Gdzieś ty się błąkała?
Tato, a co ty tutaj robisz? Przecież to jest cały czas.
Wróciłam wcześniej z pracy. Miałam wrócić później o 30, ale wróciłem o 21.
Tato.
No wiesz, że się martwię. I zazwyczaj sama nie zostawałaś w domu.
Sama czasami zostaję.
No tak, zostajesz, zostajesz. Jak mam wyjazd.
Jak masz wyjazd do Warszawy.
No jak mam jakiś wyjazd, dobra, ja się kładę spać.
Tobie też zrobię. Zrobię nam kanapki z serem.
Dobra, zrób kolację, jak chcesz.
Ogór, sałata, sałata, ser, ogórek.
Nie bądź już smucioszkiem, tylko się martwię.
To co masz? Tato, chcesz tą kanapkę, czy w końcu nie?
Tato!
Co?
Kanapki ci zrobiłam.
No dobra. Wezmę kanapkę. Zjem. No dobra, już ją wziąłem w rękę.
No, gdzie ty tu kanapkę miałeś?
A w ręce.
No to tato. To już zjem. Ty też już zjedz.
Dobra.
Mam nadzieję, że to coś się nie dowie.
Coś jeszcze.